No to elo, wbijam na basen. Chciałem wam dzisiaj też opowiedzieć w dwóch słowach o sprzęcie pływackim, którego używam do treningu. Tu jest takie śmieszne ustrojstwo. To jest, słuchajcie, korektor techniki. To wymusza prawidłową, stabilizuje pracę nadgarstka i ułożenie nadgarstka i przedramienia. Wymusza prawidłową pozycję pod wodą, uczy szybkiej pionizacji przedramienia pod wodą, a także uczy tak zwanego wysokiego łokcia, czyli przy wyciąganiu ręki z wody generalnie powoduje, że ten łokieć wychodzi szybciej. No i to wszystko wpływa na prawidłową technikę. Więc long story short, do nauki techniki taki korektor techniki. A do siły, do robienia siły rąk, wiosełka, welłapki, słuchajcie, no to tutaj nie ma filozofii, to się zakłada na ręce i się po prostu zasuwa. To też uczy odpowiedniego prowadzenia ręki pod wodą, no bo jednak, żeby ta łapka przeszła gładko pod wodą, no to trzeba mieć tą pozycję pod wodą odpowiednią. Jest jeszcze bojka, pull buoy, wel ósemka, nie mam jej tu przy sobie, ale bojkę się wkłada po prostu między nogi i to też powoduje, że głównie w trakcie treningu pływackiego pracuje górna część ciała, nogi są odciążone, też jest prawidłowa pozycja bioder. Trochę to symuluje pływanie w piance, no bo jednak pływanie w piance też odciąża nogi, więc taka bojka między nogami trochę podobnie działa. No, to słuchajcie, łapki założone, zaraz zakładam drugą i płynę. Pływamy. No, i tak to się pływa w łapeczkach. To ustrojstwo, korektor techniki. Nie wiem, czy zobaczyliście do końca, jak to działa, no ale tak to działa. Rzeczywiście jest ten wysoki łokieć, czyli przy wynoszeniu ręki ten łokieć idzie szybko i wysoko. I pod wodą jest pionizacja przedramienia. Ramię szybko wyprostowane i zagarnia. No generalnie uczy poprawnej techniki. Ale jak wiecie, ja lubię siłę, więc wracam do łapek. Zakładam łapki, płynę dalej. No, to popływane. Fajny trening wszedł. 2300 metrów, 45 minut pływania. Porządna robota. Trochę wam pokazałem też, jak działa sprzęt treningowy. Pamiętajcie, łapki, wel, wiosełka, korektor techniki, no i bojka, który akurat dzisiaj wiem, ale też się bardzo przydaje. Także polecam. Pozdro!